I za sekundeczkę rozpoczynamy ostatni mecz dzisiejszego, tych eliminacji w ogóle dwudniowych. Może być tak, Kolos Kowaliwka, Tarnovia. Kolos wygrywa do tej pory chyba wszystkie mecze zwyciężył. Będzie bardzo ciężko w tym meczu cokolwiek ugrać.
Nie, idź do środka, stoicie obok siebie, Mieszko.
Jasiu Szczałkowski, tracimy piłkę. Piszczek, wybijamy piłkę, ale
Dawaj, odbieramy, odbieramy, ej, odbieramy!
niebezpiecznie, 1-0 nie trafił, broni Dominik.
Nie chcemy piłę, ej, chcecie piłkę!
Wadas. Długie zagranie, przechwytują to zawodnicy. <coughs> Wiktor, niedokładne zagranie. Tracimy tę piłkę.
Odbierasz, odbierasz! Idziesz, Max, tutaj do tego okopa idziesz. Mieszko!
No, świetnie grająca drużyna Kolosa. Niebezpiecznie. Odbił to Dominik.
Dawaj, atak na piłę, atak na piłę!
Jeszcze szansa. Brawo Dominik, fantastycznie. Niebezpiecznie. Broni jeszcze Dominik. I jeszcze łapie Dominik piłkę.
Łapie Dominik. Do Wiktora Wadasa. Wadas, prostopadłe zagranie, niecelne. Szansa dla Kolosa, wybija Mieszko tym razem. Zięba traci piłkę. W ataku drużyna z Kowaliwki. Wadas wybija piłkę pod nogi przeciwnika, strzał, gol.
Ej, Kacper, chodźcie tutaj, wszyscy.
Wadas, długie zagranie, no może teraz Łukasz Piszczek ma szansę i będzie rzut karny czy wolny?
Maksiu! Mieszko! Mieszko! Co? Łukasz! Łukasz! Zmiana! Łukasz! Jak?
Rzut wolny jest!
Nie strzela. Co, boli cię coś? Boli cię coś? Chodź, chodź.
Zięba, doskonale bramkarz.
Co jest? Siedź, siedź, nie leż.
Ido nabił czy nie nabił? W aut dla Tarnovii. Źle przyjmuje Jasiek tym razem.
Dawaj, dawaj, odbieramy! I teraz odbieramy wszyscy!
Bramki Dominik.
Передавай, Дима, передавай. Открывай.
Dobra, wyjdźcie mu gdzieś do podania! Kacper Katra. Teraz Jasiek Strzałkowski. Dobrze tam do Fidy. Walczy Fido. Nie było faulu. Badas. Traci piłkę. Cofanie dobrze ustawiony. Kacper Katra wybija piłkę. Próba strzału, odbija to Mieszko Bator, strzał 2-0. Traci piłkę Zięba.
Дима. Не терять мяч. Не терять мяч. Ястреб, иди сюда.
Dawaj, dawaj, Kacper! Maksiu, dawaj teraz, patrz na piłkę. Brawo.
Wyszła.
Graj, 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 graj. Do ziemi piła, do ziemi. Do ziemi miękko.
Faulowali zawodnicy ukraińscy. Będzie wolny Mieszko Bator.
Do Wadasa, Wadas do Batora, Bator teraz ma miejsce. Nic nie było. Jeszcze Wiktor Wadas. Wadas, udało mu się, ale nie stracił piłki. To jest ten plus z tej akcji. Mamy wrzut z autu. Bator niecelnie, niebezpiecznie. Wychodzi Dominik, szansa. Nie, troszkę na ratę, ale wybijamy tą piłkę.
В одном темпе бьет.
Bator do zagranie, wychodzi Dominik. Odbita piłka, teraz dobrze tam Bator na linii. Czujnie.
Dawaj Marcel, dawaj Marcel!
Zagranie, przyszła ta piłka, jest tu Wadas, Wadas szeroko. Tracimy piłkę. Dobry powrót Fidy. Katra przepchnie się, Szczęch, jest Katra, dobra próba zagrania, faulowany był Kacper w tej sytuacji.
Brawo Janek! Kacper, tu zostaw, zostaw, my się już ustawiamy do gry. Wejdź do środka, wejdź do środka, zostaw to Wiktorowi. Kacper, zostaw, ustaw się w środku. Ustaw się w środku, Kacper.
Kacper, zostaw piłkę!
Stój, stój, stój! Wejdź do środka po piłkę jeden.
Do strzału. Tam zamieszanie wybijają zawodnicy Kolosa i to oni wychodzą z kontrą. Wadas. Lechowicz traci piłkę tym razem. Próba strzału, dobrze to blokuje Wadas, teraz Katra do Szczęcha, Szczęch niecelnie, tracimy piłkę, dobrze tam w obronie Lechowicz walczy o piłkę.
Jeszcze bardzo mocno! Odbieramy, odbieramy, no dawaj Marcel, gaz tam!
Sam na sam, pusta bramka, gol. 3-0.
Co mówiłem, nie macie wybijać? Czy odebrać? Opa, ty sobie podbijasz piłkę do ziemi. Utrudniasz sobie sam. Opanuj piłkę do ziemi, omiń gościa. Albo opanuj do ziemi i podaj. Albo odbijasz sobie i
Dobra, wrzucona tam piłka. Niebezpiecznie łapie to Dominik.
Bliżej, bliżej!
Dominik do Wiktora Wadasa. Wadas łapie piłkę Dominik. Teraz Dominik do Fidy. Fido przejmie tą piłkę czy nie przejmie? Tracimy ją. Strzał zablokowany. Zablokował to Wadas. Teraz Katra, Katra popatrzył, rozegrał fajnie. Szczęch, ale niecelnie do Fidy. I w ataku drużyna Kolosa.
Нет, нет, неправильное решение. Дамир, Дамир. Дима, принимай мяч и играйся с ним.
Utrzymują się zawodnicy Kolosa przy piłce. A może teraz Iwa Bereska traci piłkę. Faulowany był tam Wiktor Wadas.
Teraz Fido. Szczęch. Do Bereski, Bereska, niecelnie do Szczęcha, tracimy piłkę, jest dobrze ustawiony Wadas.
Дима, багато потерь, Дима.
Walczymy o tą piłkę, Lechowicz nie wziął jej, walczy Bereska do końca, brawo Dominik. Jeszcze, no na szczęście niecelny strzał. 2 minuty, 2 minuty i 20 sekund do zakończenia
Spokojnie, jeszcze dużo czasu było.
tego meczu i to jest ostatni nasz mecz w tym turnieju. Łapie Dominik do Bereski, Bereska dobrze próbował, aut dla Tarnovii. Rzucona piłka niecelnie, walczy tu Katra. Piłka do tyłu, rozgrywają przez bramkarza zawodnicy Kolosa i już atakują drugą stroną. Świetna akcja na jeden kontakt. Lechowicz wespół z Fidą zażegnują niebezpieczeństwo pod naszą bramką. Mamy out. Rzucony niecelnie. Jeszcze Fido walczy o piłkę, ale lepsi zawodnicy Kolosa.
Potrzebna wam pomoc jest?
Niebezpiecznie, niebezpiecznie. Strzał broni Dominik, łapie piłkę, przytulił do siebie. Minuta do końca. Można powiedzieć, że drużyna Kolosa zabrała sprzęt na ten mecz po prostu. Teraz szansa, może teraz Bruno Lechowicz spróbuje. Uciekła mu piłka poza... I 20 sekund do końca meczu. Granie wybija to jeszcze.
I koniec. Koniec meczu. Przegrywamy w ostatnim naszym meczu 3-0. I kończymy turniej eliminacji Bielika. Na pewno z kwalifikacją do Silver Bielik. Natomiast które miejsce to poniżej szóstego na pewno. I dziękuję wszystkim za obejrzenie transmisji.